Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Lawi, a to jest Legend Online. Kurde, tak ludzie często do mnie mówią Lawiet, Lawi, że już jakoś tak się odzwyczają od Farkasa. Ale że to jest Legend, to mogę przywitać się z wami jako Lawi. A witam się z wami tuż po północy, tak 12 minut po północy. Mamy ciekawe eventy. Ludzie, którzy tak jak ja czekali ze szkoleniem bestii lub byli zabiegani też tak jak ja i nie mieli czasu na to, mają teraz dużo szkoleń bestii i dużo możliwości wymiany. Tylko ja przed chwilą głupotę odwaliłem, bo przez przypadek nie to co słyszałem zrobiłem, ale zaraz do tego wrócimy. A mianowicie mamy szkolenie bestii bez limitu. Czyli możemy zdobyć maski, a za maski możemy zdobyć, jak wszyscy wiecie, dosyć ciekawe nagrody. Z czego ja chyba ze szkolenia wezmę Marę, tutaj u nas zwane kamieniami wzrostu, zbroję, broń i Haskiego. Może motor, ale niezbyt mnie to interesuje, niezbyt mi się podoba. Fakt, że plus 30, ale tu wchodzi teraz jeszcze, tu mamy zaawansowane, wymiana tych owczej skóry. Coś mi się zdaje, że już taki event był z owczą skórą, ale pewien nie jestem. Z którego można takie same nagrody zdobyć. Mara jest w wymianie 1 do 1. Tego. Kamienie bestii też są 1 do 1. Można zdobyć również, tak jak wcześniej, w tym evencie z wymianą masek, takie same nagrody praktycznie, tylko w innej wymianie. Stroj. A najlepsze co jest, można zdobyć różową świnkę za 99 tylko owczych skór, dającą plus 40 parametrów. Panda Abao za 240, aż dający tylko 25, więc jak to tam chce. Oraz dla tych, co jeszcze nie mają Hadesa, lub Apollo, to tego, no, mogą sobie też zdobyć. I właśnie tutaj jest do zdobycia ta owcza skóra. Tak, były, ja tylko kojarzę te fragmenty. No jak już widzicie, ja sprawdzałem, czy jak to jest, czy na pewno jest jeden raz, czy czegoś nie ma, jakiegoś buga znowu. No i zdobyłem już 20 owczych skór. Znaczy miałem 23, Za szukanie skarbu i za wchłonięcie skarbu, ale przez przypadek zamiast kliknąć to i pobrać, kliknąłem to i tu pobrałem. 3 straty. Czy to będą bardzo 3 stratne? Pewnie tak i nie uzbieram 99, bo to trwa... Bo teraz jest po północy. To niby 4 razy jeszcze powinienem. 3-4 razy bym to mógł. To teoretycznie mogę zbierać albo na Apollo Hadesa. Jeśli... Oczywiście tego nie z tego, ale pewnie was na świnkę. Chociaż Apollo mnie kusi. No i tutaj zaawansowane łączne wydatki to były do eventu wcześniej już podpiętego. Więc tutaj sobie można też koło czasu zdobyć. Tak, ta owcza skóra była. Czyli jak ktoś... Czyli teraz wychodzi na to, że zostawiaj człowieku sobie te... Jak to się nazywa? Rzeczy z eventu, bo mogą dać jeszcze raz powtórzone. Więc jeszcze zrobimy... Więc tak, albo ja zostawię sobie do szkolenia, żeby tutaj sobie poszkolić, sobie zostawię, że tego ostatniego dnia, bo tu jest 2,23, tu jest 1,23, czyli to się skończy dzień później, więc powinienem zostawić 500. I ostatniego sobie też zrobię już maksymalnie oprócz tych 500. I super będzie. Chociaż nie wiem, czy 500 robić, 120 zwrotu. No 120 zawsze piechotą mi chodzi, plus dodatkowo jeszcze można 10 milionów w złocie. Tutaj można 5 milionów w złocie, tutaj też 5 milionów i owcą skórę. Weźmy jeszcze, kliknijmy. Zaraz. Tak, pokazało się jeszcze raz, bo rejestratory zmieniałem, bo oczywiście na starym nie można. Teraz wiem, nie klikać tu, tylko to i to. Ok, i tutaj wezmę to. Tu jakbym 200 szkolił, 40 się zwraca, więc to jest 1 do 5. 5 wydajesz, 1 ci się zwraca. Ok. I tu jest 120 do tego. No to też jest... Nie, tu jest 1 do 4,5. Coś w tym stylu. I się zwraca. Więc jeszcze się zastanowię, mam kilka minut, zanim pójdę spać, czy będę szkolił tak. Ostatniego dnia oczywiście chyba zrobię Może jak szkolę tutaj, to dla tych 5 razy. Zobaczymy. Na pewno jak zrobię tego, zdobędę Machrę, Marę, czy jak to się w końcu wymawia, bo sam nawet już nie wiem, to zrobię wam filmik z przemiany Sylfa i może nawet z bossa. W końcu się zabieram do zrobienia filmu z bossa już wieki. Więc ja wam dziękuję za obejrzenie tego króciutkiego filmiku, gdzie akurat powiem, no naprawdę, jeśli ktoś oszczędzał, ma teraz szansę zdobyć ładne nagrody, praktycznie za pół darmo. Z czego to miało być konkretnie? O, już nawet stać na strój. Ile tego mam? 49. Miał być ze szkolenia, że miałem to połączyć zrobić 3 razy szkolenie i połączyć razem ładnie tutaj, aha, szkoliłem. Ale wyszedł taki filmik. O dziwo chwalący Legend. Więc ja wam wszystkim dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa, miłego dnia lub wieczoru.